Witam Was serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się moim największym dwustolitrowym zbiornikiem. Prawda, poszło to nie w tą stronę, w którą miało iść, bo efekt końcowy miał być troszeczkę inny. Jakby nie popatrzeć, musicie mi przyznać, że jest akwarium bezobsługowe. Wiem, nie wygląda on teraz zbyt atrakcyjnie, ale pod spodem, jak wyrwę tą górę, to zapewniam Was, że wygląda dalej fajnie. Problem z tym zbiornikiem mam taki, że oświetlenie, które tutaj jest, trochę mnie zniechęca do tego, żeby cokolwiek tutaj robić. Żeby cokolwiek tutaj zrobić, muszę zdjąć tą pokrywę i zdjąć oświetlenie, które jest nad zbiornikiem. W chwili obecnej świeci tutaj dziewięćdziesiąt watów, dość sporo jak na styl, który, w którym ja prowadzę zbiorniki. Te lampy są bardzo fajne, nie mogę nic powiedzieć, bo jestem z nich zadowolony. Cena tych lamp jest naprawdę rewelacyjna. Jedna lampa wychodzi chyba pięćdziesiąt złotych, co prawda musimy je kupić w takim większym pakiecie sześćset złotych, ale no, lampy nie są stricte do akwarium. One tutaj mogą świecić, nie powiem, no bo mógłbym pokombinować jakoś tu z tą pokrywą. Zresztą widzicie, dałem pod spód pleksę po to, żeby no, one nie zawilgły, no bo w momencie, kiedy będzie parowała na nie woda, no to one nie są wodoszczelne w żadny, w żaden sposób, tak więc no, pewnie by się zepsuły. I dodatkowo jedna lampa kiedyś mi wpadła do akwarium, przez co no, skutek był niezbyt ciekawy. Na szczęście skończyło się tak, że tylko i wyłącznie kawałeczek wpadł i zdążyłem ją dość szybko wyłowić. Pokazywałem Wam takie lampki, są to Sinkory o mocy trzydzieści pięć watów. Co prawda one są troszkę dłuższe od tego zbiornika, który ja tu mam, ale specjalnie zamówiłem sobie dłuższe po to, żeby te boki były fajnie doświetlone, bo te lampy świecą po całości. Akwarium miał być zbiornikiem bezobsługowym. Jak widzicie, <laughs> jest bezobsługowe. Coś z tego wyszło, jakby nie popatrzeć. Od założenia akwarium już minęło dużo czasu. Minęło na tyle dużo tego czasu, że mogę bez problemu wziąć i pozbyć się już po prostu tych roślin łodygowych. Rośliny łodygowe dałem tu też po to, żeby lepiej wystartował ten zbiornik z roślinami łodygowymi. One nam pomagają w ustabilizowaniu tego zbiornika, a ten już jest, myślę, na tyle stabilny, że mogę bez problemu się ich pozbyć. Co prawda nie pozbędę się ich całkowicie, ale zredukuję ich ilość bardzo mocno, bo tutaj mam sadzonek, przypuśćmy, heteranthery. Samej heteranthery będę miał ze sto sadzonek, jak nie więcej. Tak więc zostawię sobie, myślę, dwadzieścia, resztę wyrzucę i no, przeczyścimy szyby, zrobimy tutaj porządek z tym. Wymienimy to oświetlenie, o którym Wam wcześniej przed chwilą wspomniałem i zobaczymy, jak akwarium będzie się prezentować. Wtedy zadecyduję, czy będziemy szli w tą stronę, czy mi się uda utrzymywać ten zbiornik tak, czy też może go zlikwidujemy i spróbujemy pójść w tą stronę, bo ten zbiornik będzie na pewno bezobsługowy, bo jak widzicie tutaj nie ma żadnych roślin łodygowych, a wygląda bardzo fajnie i myślę, że gdybym wziął, zrobił drzewo właśnie tutaj do tego zbiornika, to by wyglądało naprawdę fajnie. Jeden taki wielki bonsai. Mogłoby to wyglądać elegancko.
Tutaj też dzisiaj pogadamy sobie na temat trawnika, bo trawnik, który tu mam, też specjalnie testowałem. Yy, tutaj mamy Monte Carlo i Echinodorusa. Obydwie te rośliny były przez bardzo długi okres czasu za-, zasłonięte. Szczerze powiem, to nie wiem przez jak długi, no bo <laughs> nie liczę tego, szczerze powiedziawszy. Po prostu nie mam kiedy tego, tym się zajmować, bo część z Was wie, część nie. Ale nie zajmuję się akwarystyką zawodowo, tylko i wyłącznie hobbystycznie. Tam czasami uda mi się sprzedać troszeczkę tych roślin, co tam Wam oferuję na O L X-ie i to tyle. A reszta tylko i wyłącznie z zamiłowania i czystej pasji. Część z Was się martwiła, że neon, z neonami będzie problem. Neonki żyją, nie mają tu na pewno warunków takich, jak powinny mieć, ale mm, są to bardzo wytrzymałe ryby z dobrego źródła, z hodowli Kosmo. Filmy na kanale z tej hodowli, jeżeli bylibyście ciekawi, zapraszam do zobaczenia. No i przerwa, już jestem zmęczony, a jest godzina, zobaczcie sami, która. I teraz coś, czego Wam jeszcze nie pokazywałem, ale robiłem już tak często, czyli wrzucam wszystkie rośliny z powrotem i no one tam leżą, czekają, aż w końcu będę miał czas, żeby przyjść i znowu ponownie wziąć się za to, żeby dokończyć. W międzyczasie, jak próbuję ten zbiornik doprowadzić do odpowiedniego stanu, przyszła mi paczucha, kolejna paczucha od Invitala. W paczce sporo fajnego sprzętu, zobaczcie sami. Zresztą w najbliższym czasie będą filmy stricte typowo o tych rzeczach stąd. Co chciałem Wam pokazać? Nawozy, bakterie, włącznik czasowy do czegoś takiego. Automat, pompa, automatyczna pompa do dozowania nawozów. Bardzo fajna, bardzo prosta w obsłudze i nie za droga w porównaniu do tych wszystkich innych. Zresztą założenie było takie, żeby zrobić coś bardzo taniego, żeby mm, każdego było na to stać. Lampka i jeszcze uchwyty do lampy. No i coś na sinicę, coś na glony, bo będę walczył z tym moim paludarium, o czym Wam zresztą mówiłem, będę się za to zaraz brał. Yy, jeszcze dokończę z tym zbiornikiem, zrobię z nim to, co miałem zrobić. Zrobię tutaj pewien myk, za który na pewno aquascaperzy, którzy mnie oglądają, strasznie mnie zjadą w komentarzach, ale co tam. Yy, to akwarium ma być wygodne dla mnie i ja mam czerpać przyjemność z tego, jak będę je obsługiwał.
No i taka syzyfowa praca, wiecie. Jak się nie jest przy tym na co dzień, no to niestety trzeba znowu to samo zrobić, co się robiło ostatnio. Poczochram trochę tymi roślinami, żeby te ewentualnie krewetki, które tam są, albo ryby wpłynęły, żeby uciekły. I co to takiego ja chcę zrobić, to już Wam mówię. Mianowicie powsadzam rośliny w doniczki. Powsadzam rośliny w doniczki, no bo będzie mi łatwiej później z niej obsługiwać. Szybko, sprawnie będę mógł wyciągnąć całą doniczkę, uciąć te nadmiar tych roślin, które urósł i wsadzić to później z powrotem do zbiornika. Na chwilę obecną nie chcę tych roślin nigdzie indziej wkładać do swoich akwariów. Tutaj w tym zbiorniku ten zbiornik docelowo ma być bezobsługowy. Tak jak mówiłem, on, w nim mają być same epifity, same kryptokoryny, same rośliny takie rozetowe, wszystko to, co rośnie powoli albo na tyle bezobsługowo, że nie trzeba tego ciąć nie wiadomo jak często. No a łodygowe niestety, no to trzeba przy tym robić. Łodygowe są fajne, bo są tanie, szybko rosną, można tym łatwo zapchać ten zbiornik, ale niestety wymagają od nas pracy po to, żebyśmy właśnie przy nich pracowali. Do tej doniczki zamiast ziemi, zamiast yy, substratu będę dawał lawę wulkaniczną, coś dzięki czemu będę, coś dzięki czemu później będę mógł szybko również wyjąć, tak jak mówię, przyciąć i wsadzić z powrotem te rośliny. A coś, co będzie też trzymało te rośliny tutaj na dole, no bo wiecie, one będą wypływać, jakby nie popatrzeć. No co tutaj takie brzydkie. Teraz przyspieszę Was troszeczkę. Zgubiłem gdzieś mój skrobak niezawodny na żyletce. Niestety do takiego czasu, aż go znajdę, takie czyszczenie musi wystarczyć. Tutaj to, o czym Wam mówiłem, te drzewa, zobaczcie, u góry no nie wygląda to zbyt ciekawie, natomiast na dole, jak już są te rośliny, to wygląda to bardzo fajnie. A tym bardziej, jak teraz wrzuciłem tam te doniczki, to pozrywam to, co jest tu u góry i zakryję te doniczki. Wtedy już całość będzie wyglądała dużo lepiej.
Zbiornik już wygląda dużo lepiej. Wiem, że miałem nie sadzić już tych łodygowych, ale te czerwone rośliny wyglądają naprawdę przepięknie. I mówię, no yy, spróbuję ten ostatni raz, może mi się uda je <laughs> trzymać takie poprzycinane. Trzeba teraz poczekać, aż to zacznie zarastać. Muszę trochę dosadzić jeszcze, tylko nie za bardzo mam gdzie, no bo widzicie, jak to jest teraz wszystkiego gęsto. Muszę dosadzić trochę kryptokoryn. Kryptokoryn po to, żeby te podłoże, które tam jest, było lepiej dotlenione, no bo jak na razie tak na dobrą sprawę zawaliłem, bo nie posadziłem żadnych kryptokoryn przy starcie zbiornika, a powinienem to zrobić po to, żeby, tak jak mówię, te podłoże było lepiej dotlenione, bo kryptokoryny mają bardzo mocno rozbudowany system korzeniowy i ten system korzeniowy będzie po całości tego zbiornika tam gdzieś pod spodem sobie buszował i dzięki temu będą, będzie lepsze podłoże bakteryjne, lepiej, lepsze, lepiej bakterie będą się rozwijały w tym podłożu i, no i cały zbiornik będzie lepiej żył. Teraz zobaczcie tylko, po tym moim zabiegu nad zbiorniczkiem świeci jedna lampa trzydziestopięciowatowa i chyba tak na dobrą sprawę na razie zostawię tylko i wyłącznie jedną, przez jakiś czas zaoszczędzę na prądzie. Jakieś dwa tygodnie minęło, odkąd zrobiłem taką mocną przycinkę. Rośliny powoli zaczynają odbijać. Wrzuciłem jeszcze jedną doniczkę z hygrofilią polispermą i no, ona bardzo ładnie się zaczyna wybarwiać. Od tych lampek, które wymieniłem, zaczyna wchodzić w czerwony kolor. Zacząłem również troszeczkę dozować nawozów. Widzę, że ściany się pojawiły zielone. Hmm, przydałoby się tutaj dorzucić trochę ślimaków i jakichś krewetek innych. Tu rośliny poczekam, aż ta lampa już powoli zaczyna wygasać, bo już, już dość późno. Ona za chwileczkę zgaśnie całkiem. Tą drugą lampę mam podłączoną do timera tego, który włącza się razem ze wszystkimi, a tą mam ustawioną, żeby się rozświetlała przez cztery godziny. Świeciła pełnym światłem przez godzinę i potem przez cztery godziny powolutku się wygaszała. Podoba mi się taki sposób, bo no, zmierzch świt, bardzo fajna rzecz. Mm, glony się pojawiły i filtracja jak zwykle zapchana. Muszę wziąć to, przeczyścić dzisiaj. Zobaczcie tylko na to. Cała w glonie. Dobra, myślę, że już będzie dobrze. W międzyczasie zamówię skrobaki, bo kurde, gdzieś mi się pogubiły wszystkie moje akcesoria, które miałem. Tnijmy teraz do tego kubła, bo na te glony mm, zamówiłem sobie taki środek Invital InstaPure. Jestem ciekaw, jak on się sprawdzi. Coś dokładniej na jego temat znajdziecie w osobnym filmie, do którego zapraszam. Zaraz zobaczymy.
Ten prefiltr nawet, że nie był taki brudny. Wkład wrzucę do tego kosza z ceramiką. Widzę, że tam jest miejsce. Na tyle tego miejsca tam jest, że on się tam powinien zmieścić. Nie, tu do kosza mi się nie mieści. Wrzucę go niżej. Tutaj jest ta wełna. W sumie mógłbym ją już wyrzucić, ale niech będzie. Okej, za, zalany. No i to tyle na dzisiaj. Resztę zabiegów zrobię za kilka dni, jak przyjdą mi skrobaki, żebym mógł przeczyścić te szyby. Mam co prawda te takie na magnes, ale z nich nie jestem zbytnio zadowolony. Troszkę ponad tydzień minął od momentu, kiedy zastosowałem Instapura. Kurde, <clears throat> już za późno. Lampa mi się wyłączyła. Czekajcie, zaraz ją włączę. Tak myślę, dużo lepiej. Tydzień czasu minął od włożenia Instapura i woda zrobiła się kryształowa. Bardzo mi się to podoba. Jakość tej wody. Zobaczcie, jest przejrzysty zbiorniczek. Jeszcze dodatkowo <clears throat> robiłem dzisiaj filmik o skrobaku, filmik na kanale. Zapraszam do zobaczenia. Hmm, widać, że coś się ruszyło w zbiorniku. Co prawda jest już jest dalej dużo nitek, ale te nitki, zobaczcie, one zaczynają robić się białe. Jak zaczynają się tu bardziej, to widać białe, siwe. Jak zaczynają się takie robić, to jest szansa, że po prostu odpuszczą, że padną. Dodatkowo jak je wybieram tutaj, to te nitki, one są takie, tak samo mam wrażenie, jakby się już rozpuszczały. Jakby coś z nimi zaczęło się dziać. Takie, no ciężko to nazwać. No ale w, pod rękach, pod palcami czuć, że one bardziej takie rozpuszczone są. Liczę, że uda się zapanować nad tymi nitkami. Jak widzicie, jest ich sporo. Będę regularnie czyścić prefiltr, sprawdzać będę regularnie odpływ, czy tutaj on działa na wysokim poziomie. No i mam nadzieję, że to pomoże. Jak odbiję, pozbędę się trochę tego glonu, znowu trochę przytnę. Zresztą mm, światełka mam na razie dwa. I te dwa myślę, że sobie wystarczająco poradzą, bo zobaczcie tylko po tym Monte Carlo.
Trawniczku, on widać, że zaczyna tu odbijać. Wcześniej, na początku tego filmu, jak widzieliście, trawnik był taki mniej gęsty i bardziej wyciągnięty ku górze. Teraz z powrotem się troszeczkę zagęścił i zaczyna się położyć z powrotem po podłożu. Dwa tygodnie minęły od ostatnich ujęć i sami zobaczcie, według mnie akwarium idzie w dobrą stronę. Widać jeszcze gdzieniegdzie glony. Akwarium jak dla mnie już jest dobrze wygląda i myślę, że mogę już Wam je pokazać. Jeszcze nie wiem, czy z tamtym, tam to musimy jeszcze chyba dzisiaj zrobić porządek z tym dziadostwem tu u góry. Przytnę jeszcze tutaj całość, bo gdzieniegdzie widać glony, tak tu zobaczcie. Tutaj jeszcze są, tu jeszcze są, to trzeba wszystko przyciąć. Dzisiaj poprawię troszeczkę tutaj tego rogatka, go tam gdzieś z tyłu wrzucimy albo pozbędziemy się go w ogóle. I no to chyba trochę wyciągniemy glonów, a reszta glonów pozostanie dla jakiejś porządnej ekipy czyszczącej, ale o porządnej ekipie czyszczącej to zrobię Wam osobny filmik, bo już chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda teraz obecnie. Dobra, pozbądźmy się teraz tego, tego glona. O, tutaj. Za dużo jest tego mchu. Muszę odsłonić te dekoracje, które tam są, tak więc będę musiał się pozbyć części tego mchu. Przeszkadza mi trochę również tutaj ten glon, który jest na tych roślinach na dole, bo razem z glonem, który teraz wyrywam, wyrywam również te rośliny. No ale niestety trudno. Będę musiał się ich trochę pozbyć. Glon po tych zabiegach, które Wam pokazywałem, wygląda, że on powoli zaczyna ginąć, ale no niestety tutaj problem jest z tą ziemią, która jest w tym akwarium. No a z ziemią ogrodową tak to już jest. Proporcje azotu do fosforu nie są zachowane tak, jak powinny być i często po prostu zanim ten zbiornik się ustabilizuje, no to troszeczkę to trwa, tak jak tu w tym przypadku. Akwarium już jest rok czasu stoi, a i widzicie, pojawiają się takie problemy. Dobra, zróbmy tak, żebym mógł je Wam dzisiaj pokazać. Zobaczcie, jakie mam eleganckie przybory. Przyda się akurat tutaj teraz. Postanowiłem, że dodam do akwarium troszeczkę jeszcze czerwonego akcentu, bo mm, ładnie podoba mi się, jak to idzie w taką czerwień. Zobaczcie zresztą. Ludwiga Mini Red, ładnie wybarwiona. Alternator niski mini, tylko tej alternatory tutaj jest mało, a ona w sumie pasuje tutaj razem z tym trawnikiem. Ładnie się komponuje. Zobaczcie, tam Bucefalandra Brownie też się wybarwia bardzo ładnie. Nawet tu Hygrofilia polisperma ma czerwony kolor, czerwony odcień. Yy, przypuszczam, że to dzięki lampie, która ma właśnie kolorki odpowiednie i ona poprawia to wybarwienie. Bardzo mi się to podoba. Tak więc dorzucimy tutaj, bo mam tu troszeczkę czerwieni i ta alternatera, co tu jest, ona, o, myślę, że tutaj zostanie przerośnięta w najbliższym czasie. Najwyższy czas zrobić z niej użytek. Chwilę czyścić prefiltr. Mógłbym co prawda zostawić bez tej gąbki, no ale zobaczcie tylko, ile tam jest krewetek na niej. W momencie, kiedy zostawię bez, no to wszystkie te żyjątka, które tu są, te małe żyjątka, zamiast zajmować się wcinaniem glonów, tak jak to tu widzimy, albo tu, no zresztą wszędzie, to będą wciągnięte przez filtr. Troszkę pracy mnie to kosztowało, ale jak sądzicie, według mnie akwarium teraz wygląda tak, jak wyglądać powinno. Gdzieniegdzie widać jeszcze tam problemy, ale to jest do ogarnięcia. Postanowiłem zachować taką kompozycję, jak tutaj wznosi się, jest wzniesienie, to również trójkątną kompozycję ułożyć z roślin z tyłu. Na samej górze góra i powolutku schodzimy. No i oczywiście pierwszy plan. Rośliny z roślin, co my tutaj mamy właśnie, bo to jest też dosyć ważne. Rośliny są mało wymagające, takie, przy których nie będę musiał za dużo robić. Najbardziej wymagająca chyba alternatera Lenskimi. Roślinki, jak widzicie, sobie dają radę, mimo tego, że przez długi okres czasu były tam zasłonięte. Widać, co prawda, po hygrofilii najlepiej widać. Hygrofilia u mnie mm, bardzo widać po niej braki potasu. Liście, o, tu są.
Liście się dziurawią bardzo szybko i trzeba będzie pomyśleć o nawożeniu. Ewentualnie jakimś dodatkowym. Roślinki tak dosyć fajnie wyglądają, bo już od jakiegoś czasu nawożę takim skondensowanym nawozem. Dajcie znać, jak Wam się podoba mój zbiorniczek. Jak zwykle jestem ciekaw Waszej opinii. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!